Wyobraźcie sobie absolutną białą pustkę. Z 6 sierpnia 1930 roku. Jesteśmy na pokładzie norweskiego statku Brattvaag, pośrodku lodowatego oceanu. Lato jest nietypowo ciepłe, a lody Arktyki cofnęły się, otwierając drogę do miejsca, którego prawie nikt nigdy nie widział. Kvitøya, Biała Wyspa, to jeden z najdalszych i najbardziej niegościnnych zakątków Svalbardu. Miejsce widmo, wiecznie spowite mgłą. Dwóch marynarzy schodzi na ląd w poszukiwaniu słodkiej wody. I wtedy to widzą. Coś, co nie ma prawa tutaj być. Spod topniejącego śniegu wystaje fragment płóciennej łodzi. Obok leży bosak, a na nim grawerunek, który mrozi im krew w żyłach. Wyprawa polarna Andréego, 1896 rok. W jednej chwili zwykła misja zamienia się w szwedzkie odkrycie stulecia. Nazwisko Andréego budzi dreszcz emocji. Każdy w Skandynawii znał tę legendę. Opowieść o trzech śmiałkach, którzy zniknęli, próbując dokonać niemożliwego. Zaintrygowani mężczyźni rozglądają się dalej. Kilkadziesiąt metrów od łodzi przy niewielkim skalnym występie znajdują resztki obozu. Poszarpane strzępy namiotu, wygasłe od dawna ognisko, a wokół porozrzucane przedmioty. Mosiężna maszynka do gotowania, jakieś naczynia, fragmenty sań. To pierwszy namacalny ślad po ludziach, którzy zaginęli bez wieści. Dwóch mężczyzn już wiedziało, że właśnie stoją u progu odkrycia, które wstrząśnie światem i rozwiąże największą zagadkę ery heroicznych ekspedycji. Pośród resztek ekwipunku badacze znajdują coś o wiele cenniejszego. Dzienniki starannie prowadzone niemal do samego końca. I co najważniejsze, aparat fotograficzny z 7 rolkami kliszy, które, jak się później okaże, cudem przetrwały ponad 3 dekady w arktycznym mrozie. Czy te zamarznięte klisze i pożółkłe zapiski przyniosą wreszcie odpowiedź na pytanie, które zadawał sobie cały świat? Czy opowiedzą historię triumfu i przetrwania wbrew wszystkiemu? A może ujawnią prawdę o wiele mroczniejszą niż ktokolwiek mógł przypuszczać? Zapraszam na dzisiejszą opowieść.
Came the sun and dried up all the rain. The itsy bitsy spider went
Aby zrozumieć, dlaczego trzech ludzi weszło do wiklinowego kosza i poleciało na prawie pewną śmierć, musimy cofnąć się w czasie. Pod koniec XIX wieku świat ogarnęła gorączka. Była to tak zwana heroiczna era eksploracji. Kontynenty zostały w dużej mierze zmapowane, a flagi narodowe powiewały na najdalszych krańcach Ziemi. Ale dwa miejsca wciąż opierały się ludzkości. Lodowe pustynie na biegunie południowym i północnym. To był wyścig nie tylko o chwałę, ale i o prestiż narodowy. I w tym wyścigu Szwecja, naród dumny, z bogatą historią naukową, czuła, że zostaje w tyle. Szwecja patrzyła z zawiścią i upokorzeniem na swoją sąsiadkę Norwegię. W tamtym czasie oba kraje tworzyły unię personalną pod wspólnym monarchą, ale Norwegowie coraz śmielej dążyli do niepodległości. Sukcesy ich odkrywców, a zwłaszcza Fridtjofa Nansena, który właśnie powrócił z historycznej wyprawy na statku Fram, docierając najdalej na północ w historii ludzkości, były solą wokół szwedzkich elit. Nansen był witany jak król, a jego osiągnięcia podsycały norweską dumę narodową, co niemiłosiernie irytowało Sztokholm. Uważano, że to Szwecja, jako ta starsza siostra w Unii, powinna wieść prym Skandynawii. Potrzebowali bohatera, wizjonera, kogoś, kto jednym śmiałym, technologicznym ruchem przyćmi osiągnięcia Norwegów i wyniesie ich kraj na szczyt. I wtedy na scenę wkroczył on, Salomon August Andrée. Urodzony w 1854 roku. Był z wykształcenia inżynierem mechanikiem, absolwentem prestiżowego Królewskiego Instytutu Technologicznego w Sztokholmie. Współcześni opisywali go jako człowieka o niezwykłej charyzmie i darze przekonywania, ale też jako osobę upartą, nieznoszącą krytyki i bezgranicznie wierzącą w postęp technologiczny. Jego prawdziwa pasja narodziła się podczas podróży do Ameryki w 1876 roku na wystawę stulecia w Filadelfii. Dostał tam pracę jako opiekun szwedzkiego pawilonu, a w wolnym czasie spotykał się z jednym z pionierów baloniarstwa, Johnem Wise'em. Wise jako weteran ponad 400 lotów zaraził młodego Szweda miłością do balonów. Po powrocie do Szwecji Andrée uczestniczył w ekspedycji naukowej na Spitsbergen, a następnie podjął stabilną pracę w szwedzkim urzędzie patentowym.
To tam, otoczony najnowszymi wynalazkami, utwierdził się w przekonaniu, że każdy problem da się rozwiązać za pomocą technologii. Kupił własny balon, Svea, który odbył 9 lotów. Nie były one łatwe i często kończyły się niebezpiecznymi lądowaniami. Balon na ciepłe powietrze lub wypełniony gazem jest wspaniałym środkiem lokomocji, ale ma też pewną wadę. Bardzo ciężko nim się steruje. Praktycznie przez większość czasu załoga zdana jest na warunki panujące wokół. Ale jak się zdawało na ten fundamentalny fakt, buńczucznemu Szwedowi udało się znaleźć rozwiązanie. Opracował on swoją rewolucyjną, choć jak się później okaże, dość zawodną technikę sterowania. Wymyślił, że jeśli z kosza zwisają długie, ciężkie liny, które ciągną się po ziemi, tarcie spowolni balon, na tyle, że będzie można nim sterować za pomocą małych żagli. W teorii brzmiało to sensownie, wyglądało odjazdowo, ale w praktyce, jak twierdziło wielu bardziej doświadczonych baloniarzy, było to myślenie życzeniowe. Ale w Szwecji Andrée był największym ekspertem i nikt nie miał wystarczającej wiedzy, by skutecznie podważyć jego autorytet. W 1895 roku, uzbrojony swoją charyzmę, Andrée stanął przed Królewską Szwedzką Akademią Nauk i przedstawił swój wielki plan. Mówił o gładkim lodzie Arktyki, idealnym dla jego lin sterowniczych. Mówił o całodobowym słońcu, które ułatwi nawigację. Mówił o locie jako o czystym, nowoczesnym i eleganckim sposobie na zdobycie bieguna. W przeciwieństwie do brutalnego wysiłku wypraw lądowych. Kto by się użerał z tymi wiecznie głodnymi psami? Przekonał ich. Projekt stał się sprawą narodową. Koszt wyprawy oszacowano na 130 tysięcy koron szwedzkich, co dzisiaj byłoby ekwiwalentem około 8 do 10 milionów złotych. Zbiórka pieniędzy stała się patriotycznym zrywem. Pierwszy i największy czek na 300 tysięcy koron wystawił sam Alfred Nobel. Kolejne 30 tysięcy koron dołożył król Oskar II. Resztę sfinansował baron Oscar Dickson. Wybuchła prawdziwa Andremania. Wszyscy malowali sobie wąsy, a nie, to nie ten moment historii świata. Powstawały piosenki na jego cześć, a w restauracji serwowano dania inspirowane wyprawą.
Andrée zamówił w Paryżu uznanego konstruktora Henry'ego Lachambre nowy ogromny balon, który nazwano Urnen, orzeł. Przygotowania ruszyły pełną parą. Na odległej wyspie duńskiej w archipelagu Svalbard wzniesiono gigantyczny, ośmiokątny hangar z drewna, wysoki na 26 metrów. Sam transport materiałów i budowa w warunkach arktycznych były niezwykłym wyczynem inżynieryjnym. Sprzęt, który zabierano, był ucieleśnieniem wiary w technologię. Balon o objętości 4800 metrów sześciennych był uszyty z trzech warstw chińskiego jedwabiu, sklejonych i pokrytych kilkoma warstwami specjalnego, tajnego lakieru, który miał go uszczelnić. Jednak producent, wbrew zaleceniom, zszył panele materiału. Każde z 8 milionów przekłuć igłą stanowiło potencjalny wyciek dla cennego wodoru, czego lakier nie był w stanie w pełni załatać. Trzypoziomowy wyklinowy kosz był cudem techniki. Miał dolną sypialnię, środkowy pokład roboczy i górny taras obserwacyjny. Zabrano specjalnie zaprojektowane sanie, które mogły służyć też jako łodzie. Aparatura naukowa, za którą odpowiadał młody i genialny fizyk Nils Strindberg, obejmowała najnowocześniejsze kamery do mapowania terenu z powietrza. Zabrano broń, amunicję oraz szwedzki wynalazek, kuchenkę Primus, a nawet 36 gołębi pocztowych, które miały dostarczać na żywo wiadomości do prasy. Wśród prowiantu obok podstawowych produktów znalazły się luksusy: szampan, porto i sery. A Andrée spakował nawet frak, by godnie zaprezentować się na biegunie na zdjęciu. Latem 1896 roku podjęto pierwszą próbę. Do Andréego dołączyli Strindberg oraz doświadczony meteorolog Nils Ekholm. I wtedy nastąpił pierwszy zimny prysznic. Do wykonania lotu potrzebny był południowy wiatr. Przez całe lato wiatr uparcie wiał z północy, uniemożliwiając start w kierunku bieguna. Ekholm, doświadczony meteorolog, nie ufał tej kolorowej bańce. Przeprowadził własne pomiary i jego wnioski były druzgocące. Każde z 8 milionów przekuć igłą w jedwabnej powłoce było potencjalnym wyciekiem. Balon tracił gaz tak szybko, że zamiast 30 dni w powietrzu utrzymałby się ledwie połowę tego czasu. Gdy Ekholm skonfrontował z tym wszystkim Andréego, ten go zbył. Co gorsza, główny inżynier przyznał później Ekholmowi, że przyłapał lidera na potajemnym dopompowywaniu balonu nocą, by ukryć prawdę. Dla Ekholma to był koniec. Powiedział wprost, w tym dziurawym balonie nie polecę. Pierwsza próba zakończyła się fiaskiem. Można by pomyśleć, że to otrzeźwiło Andréego.
Ale nie. Duma narodowa, presja mediów, a może po prostu jego własne ego były zbyt silne. Andrée uparł się, by użyć tego samego dziurawego balonu. Ekholm zgodnie z obietnicą zrezygnował. Na jego miejsce Andrée zrekrutował 27-letniego inżyniera Knuta Frenkela. Nowy członek załogi był młody, entuzjastyczny i, co kluczowe, nie miał autorytetu Ekholma, by kwestionować decyzję lidera. Do zespołu ponownie dołączył Nils Strindberg, siostrzeniec słynnego dramaturga, zakochany po uszy w swojej narzeczonej Annie Charlier. Tydzień przed planowaną ekspedycją para się zaręczyła. Latem 1897 roku zespół wrócił na Svalbard. Tym razem pogoda była idealna. Wiał pomyślny wiatr z południowego zachodu. 11 lipca, po wysłaniu ostatnich telegramów, Andrée, Strindberg i Frankel weszli do kosza. Na komendę tniemy liny. Orzeł powoli uniósł się w powietrze przy aplauzie zgromadzonych. Lot się rozpoczął, a miał trwać 30 dni. Ale za to katastrofa nastąpiła niemal natychmiast. Liny sterownicze, klucz do sukcesu, zamiast ślizgać się po ziemi, zaczepiły się o brzeg i w chaotycznym momencie startu odkręciły się od swoich mocowań. Opadły na ziemię. W ciągu kilku minut ekspedycja straciła 530 kg lin, które miały zapewnić sterowność. Balon bez tej sterowności zaczął niebezpiecznie opadać w kierunku wody. Będąc kilka metrów nad taflą oceanu, w panice załoga wyrzuciła ponad 200 kg balastu, co znowu spowodowało, że orzeł wystrzelił w górę na wysokość 700 metrów. Znacznie wyżej niż planowano. A na tej wysokości, przy niższym ciśnieniu, wodór zaczął uciekać przez nieszczęsne dziurki w jeszcze szybszym tempie. Ich koszmar dopiero się rozpoczął. Lot trwał zaledwie 65 godzin. Na przemian wznosili się i gwałtownie opadali, co chwilę uderzając o lód. Mrzawka i mgła powodowały, że balon pokrywał się warstwą lodu, co dodatkowo go obciążało. W końcu, 14 lipca, orzeł po kilkukrotnym uderzeniu o lód, jak kaczka na wodzie, rozbił się i ugrzązł w śniegu. Podróż balonem dobiegła końca. Teraz zaczynała się walka o przetrwanie. Przez tydzień mężczyźni mieszkali obok bezużytecznego, na wpół opróżnionego balonu, który stał się upiornym pomnikiem ich porażki. W tym czasie planowali kolejny ruch, tym razem plan przetrwania. Po porzuceniu marzeń o biegunie zdecydowali się na marsz w kierunku ziemi Franciszka Józefa, gdzie w jednym z dwóch przygotowanych wcześniej składów czekały na nich zapasy. 22 lipca załadowali na każde z trzech ciężkich sań ponad 200 kg sprzętu i ruszyli.
I wtedy Arktyka pokazała im swoje prawdziwe oblicze. Teren, który z góry wydawał się płaską, białą pustynią, okazał się zdradzieckim labiryntem. Ich marsz zmienił się w syzyfową pracę. Ciągnęli sanie przez wysokie, na kilka pięter wały spiętrzonego lodu, zwane torosami, by po drugiej stronie wpaść w głęboki, rozmiękły śnieg, który chwytał płozy jak klej. Co chwila jeden z nich wpadał po pas do ukrytej pod śniegiem szczeliny lub lodowatej kałuży. Ich ubrania były wiecznie mokre, stopy cierpiały od nieustannego zimna. Nasze sanie to nasi najgorsi wrogowie, pisał Andrée w swoim dzienniku. To niewiarygodne, jak ciężko idzie. Jeśli tak dalej pójdzie, nie zajdziemy daleko. Po tygodniu tej katorgi, wyczerpani i zdemoralizowani, podjęli drastyczną decyzję. Porzucili prawie połowę zapasów i sprzętu. Namiot, część amunicji, narzędzia i znaczną część jedzenia. Niestety porzucony został również szampan. Sanie stały się lżejsze, ale od teraz ich przetrwanie zależało wyłącznie od polowań. Pierwsze spotkanie z władcą Arktyki nastąpiło niedługo potem. Niedźwiedź polarny, potężny i ciekawski, pojawił się na horyzoncie. Dla trzech mężczyzn uzbrojonych w strzelby był zarówno śmiertelnym zagrożeniem, jak i jedyną nadzieją na posiłek. Zastygli w bezruchu, czekając, aż podejdzie bliżej. Z ciekawostek niedźwiedź polarny to właściwie jedyne zwierzę na świecie, które aktywnie i celowo poluje na ludzi. Gdy bestia była w zasięgu strzału, Andrée i Frankel otworzyli ogień. Niedźwiedź padł, a oni po raz pierwszy od wielu dni poczuli przypływ triumfu. Strindberg udokumentował ten moment na jednej ze swoich najsłynniejszych fotografii. Dwaj brodaci mężczyźni stoją dumnie nad ogromnym białym cielskiem. Ale polowanie to dopiero połowa sukcesu. Oprawienie ważącego kilkaset kilogramów zwierzęcia w prymitywnych warunkach zmarzniętymi dłońmi było heroicznym wysiłkiem. Mięso musieli jeść na wpół surowe, gdyż gotowanie na małej kuchence Primus zużywało cenną naftę. Ich dieta stała się monotonna i często odrażająca. Gotowali zupę z alg, a z krwi niedźwiedzia i płatków owsianych smażyli placki, które, jak zanotował Andrée, miały ostry, nieprzyjemny smak. Mimo to jedli. Jedli, by przeżyć. Na początku sierpnia Nils Strindberg, który jako jedyny potrafił obsługiwać instrumenty nawigacyjne, dokonał przerażającego odkrycia. Po dokładnych pomiarach położenia Słońca zdał sobie sprawę, że potężny dryf paku lodowego znosi ich na południowy zachód szybciej, niż oni byli w stanie iść na wschód.
Byli jak chomik w kołowrotku. Mimo tygodni morderczego wysiłku, pokonania dziesiątek kilometrów, w piekielnych warunkach, w rzeczywistości oddalali się od swojego celu. Ta wiadomość była druzgocącym ciosem dla morale. W desperacji zmienili kierunek, postanawiając wrócić w stronę Svalbardu, do drugiego bliższego składu. Ale było już za późno. Zbliżał się wrzesień. Arktyczne lato dobiegło końca. Dni stawały się krótsze, a mróz silniejszy. Pogodzeni z losem, że nie dotrą do żadnego składu przed zimą, 12 września znaleźli dużą, stabilną krę lodową i postanowili na niej przezimować, budując chatę ze śniegu i lodu. Tymczasem ponad 1000 kilometrów dalej, gdy orzeł zniknął w arktycznej mgle, świat wstrzymał oddech. Pierwszą i właściwie jedyną prawdziwą wiadomością był list od Andrego, przywiązany do jednego z gołębi pocztowych. Ptak wyczerpany wylądował na kominie norweskiego parowca. Usiadł na maszcie i za żadne skarby nie chciał zejść. A widać było, że ma przy sobie jakąś wiadomość. Ptak został zastrzelony przez kapitana, a działo się to kilka dni po starcie balonu. Wiadomość była krótka i optymistyczna. 13 lipca, godzina 12:30. 82 stopnie szerokości północnej. Wszystko w porządku. To był ostatni głos z ekspedycji. Potem nastała cisza. Gdy minął rok, a po odkrywcach nie było śladu, Szwecja zorganizowała akcje poszukiwawcze. W 1898 i 1899 roku statki takie jak Svensksund i Antarctic, dowodzone przez wybitnych geologów Alfreda Gabriela Nathorsta, przeczesywały wybrzeża Svalbardu i wschodniej Grenlandii. Załogi wypatrywały jakiegokolwiek śladu, resztek balonu, obozowiska, czegokolwiek. Narzeczona Strindberga, Anna Charlier, stała się twarzą tych poszukiwań, pisząc listy do Nathorsta i nie tracąc nadziei. Co jakiś czas pojawiały się fałszywe tropy. Doniesienia o rzekomym lądowaniu balonu na Syberii, o tubylcach, którzy widzieli latający dom. Każda taka pogłoska na nowo rozpalała nadzieję, by po chwili znowu zgasnąć. Ale Arktyka to bezmiar. Poszukiwacze nie wiedzieli, gdzie szukać. Zakładali, że balon, jeśli uległ katastrofie, to niedaleko miejsca startu lub że dotarł w okolice Syberii. Nikt nie przypuszczał, że ich marsz zakończył się na odległej, niedostępnej Białej Wyspie. Po 2 latach bezowocnych poszukiwań rząd szwedzki oficjalnie je zakończył. Nadzieja zgasła. Wyprawa Andrego przeszła do sfery legend, a los trzech odkrywców stał się jedną z największych nierozwiązanych zagadek polarnych. Świat o nich zapomniał.
Ale wróćmy na krę lodową. Przez blisko 3 tygodnie życie odkrywców ustabilizowało się. Mieli zapas mięsa, a ich lodowy dom dawał schronienie. Lecz Arktyka miała dla nich jeszcze jedną, ostatnią pułapkę. 2 października kra, ich tymczasowy dom, ich jedyna ostoja na bezkresnym oceanie lodu, zaczęła gwałtownie pękać, tuż pod ich chatą. Zostali zmuszeni do panicznej ewakuacji na stały ląd, na pobliską, niegościnną Białą Wyspę. To był ich ostatni przystanek. Wpis w dzienniku Andréego z tego okresu jest zaskakująco, wręcz nieracjonalnie optymistyczny. Pisał, że morale jest wysokie i że dobrze było móc spać tutaj na pierwszym lądzie. Ostatni wpis Strindberga pochodził z 7 października. Był to szyfrogram do Anny. Pisał, że ją kocha i że niedługo wróci i wtedy odbędzie się wielkie wesele. Ostatni wpis Andréego dzień później, a potem cisza. Zapiski po prostu się urywają. I tu powróćmy do dwóch marynarzy w 1930 roku, którzy odnaleźli bosak z nazwą wyprawy i obóz. Zaintrygowani rozglądają się dalej, dokonują makabrycznego odkrycia. Znajdują resztki obozu, poszarpany namiot, wygasłe od dawno ognisko. A potem znajdują ich, szkielety trzech mężczyzn. Jeden oparty o skałę, jakby pogrążony w ostatniej drzemce, drugi w resztkach namiotu, trzeci w prowizorycznym grobie, naruszonym przez drapieżniki. Ci ludzie zginęli 33 lata wcześniej. Co ich zabiło? To pytanie, które zadawano sobie od momentu odkrycia ich ciał. Niestety, szczątki skremowano bez przeprowadzenia dokładnej autopsji, co mogło na zawsze pogrzebać odpowiedź. Przez lata najpopularniejszą teorią była włośnica, choroba pasożytnicza, którą mogli zarazić się jedząc niedogotowane mięso niedźwiedzi. Objawy opisane w dziennikach, biegunka, bóle, zmęczenie pasowały, ale wielu ekspertów podważało tę teorię. Inne mówiły o zatruciu ołowiem z puszek, szkorbucie czy botulizmie. Najnowsza i chyba najbardziej przekonująca teoria pojawiła się w 2010 roku. Szwedzka badaczka Bea Uusma po zbadaniu zachowanych ubrań znalazła w bieliźnie Strindberga rozdarcia, które najprawdopodobniej były śladami pazurów niedźwiedzia polarnego. Jej teoria jest mrożąca krew w żyłach, ale logiczna. Strindberg, który zmarł jako pierwszy i został pochowany przez towarzyszy, najprawdopodobniej został zaatakowany i śmiertelnie ranny przez niedźwiedzia. Ten sam atak mógł zranić Frankela, który zmarł niedługo potem w namiocie. To zostawiło Andréego zupełnie samego, bez nadziei na jednej z najbardziej odizolowanych wysp na Ziemi.
Wiedział, że to koniec. Znaleziono go opartego o skałę. Tuż obok leżały puste buteleczki po morfinie i opium. Zanim nadszedł jego koniec, starannie owinął swój dziennik w sweter i trawę, by go chronić. Chciał, żeby świat poznał ich historię. Kiedy ich szczątki wróciły do Szwecji 5 października 1930 roku, witano ich jak bohaterów narodowych. Ich pogrzeb był jedną z najbardziej uroczystych manifestacji żałobnych w historii Szwecji, a król Gustaw V osobiście witał trumny na molo. Z czasem jednak ocena samej wyprawy stała się bardziej krytyczna. Andrée jest dziś postrzegany nie tylko jako odważny wizjoner, ale też jako uparty człowiek, którego duma i odmowa słuchania krytyki doprowadziły do śmierci jego i dwóch młodych towarzyszy. Jednak w tej tragicznej opowieści jest jeden promyk światła. To fotografie Nilsa Strindberga. Wywołaniem filmów po 33 latach zajął się John Herzberg ze Sztokholmskiego Instytutu Technologicznego. Cudem dzięki precyzyjnej pracy udało mu się uratować 93 z 240 potencjalnych zdjęć. Te niesamowite obrazy są kapsułą czasu. Pokazują balon leżący na boku na lodowym pustkowiu. Trzech mężczyzn ciągnących sanie przez bezkresną biel. Ich triumf nad upolowanym niedźwiedziem. Te zdjęcia są ostatnim, niemym świadectwem ich odwagi, ich cierpienia i ich ostatecznej porażki. Jest też historia miłosna, która przetrwała śmierć. Narzeczona Strindberga, Anne Charlier, nigdy o nim nie zapomniała. Wyszła za mąż, ale jej dom do końca życia był pełen portretów Nilsa. Po jej śmierci w 1949 roku, zgodnie z jej wolą, jej serce zostało skremowane i złożone w grobie obok urny z prochami jej ukochanego, łącząc ich na wieczność. Jeśli dotarliście do tego momentu, to jestem pewien, że historia przypadła Wam do gustu. W takim razie proszę zróbcie mały, przyjazny gest dla algorytmu i kliknijcie przycisk lubię to. A jeśli jesteście tu nowi, zapraszam do subskrypcji, bo na kanale Prawdziwe Historie jest jeszcze wiele dziwnych, mrocznych i tajemniczych opowieści, które czekają, by je opowiedzieć. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!